Na pewno jest to dla nas bardzo dobry wynik. Na pewno tutaj, przyjeżdżając tutaj do Radomia, obawialiśmy się bardzo przeciwnika, ale udało nam się stąd wywieźć cenny remis. Myślę, że mecz był, może nie był zbyt emocjonujący, ale na pewno, na, na pewno Radomiak był drużyną lepszą, stworzył więcej sytuacji. Jednak e, tak naprawdę e, wypełniliśmy te wszystkie zadania, które dzisiaj sobie postawiliśmy, czyli, e, czyli, e, czyli nie, nie chcieliśmy stracić bramki, to nam się udało i, i wywozimy stąd bardzo cenny punkt. Ja myślę, że tak jak mówiłem wcześniej w wypowiedziach, że szanse w tym meczu, w tym dwumeczu są, są, w tym meczu są trzydzieści do siedemdziesięciu dla Radomiaka, na korzyść oczywiście Radomiaka. To myślę, że w drugim meczu już wzrosną czterdzieści do sześćdziesięciu też na korzyść Radomiaka. Ale na pewno, na pewno w Sandomierzu postawimy Radomiakowi twarde warunki i, i postaramy się też sprawić niespodziankę.